Jak pogłębiać zaufanie w prowadzenie wszechświata? Ja już w głowie słyszę tylko miłość, więc <laughs> nie ma tu oryginalności w odpowiedzi. No jeszcze teraz zapytam Jeszuy, czy by coś tutaj dopowiedział. Małymi krokami. Małymi krokami. Cały czas ucząc się tego, że jesteśmy dostępni, że jesteśmy dla każdego i że to nie jest nic wielkiego komunikować się z nami. Mieć nas, powiedzmy, na wyłączność. To jest absolutnie dostępne dla każdego z Was. Połączenie nie jest niczym wielkim, jak oddychanie, jak jedzenie. Jest czymś absolutnie normalnym. I warto doceniać każdy moment, kiedy zaufacie i kiedy czujecie w sercu to, że to jest dobry krok. I nie zrażać się, jeśli to, co odbierzecie jako podpowiedź, nie do końca będzie rezonowało w rzeczywistości. Bo uwierzcie, jest tyle zmiennych, tyle rzeczy, które mogą się zmienić od momentu pytania do momentu realizacji, że naprawdę nie jest to kwestia często samego połączenia. Czasem pytanie jest niedokładne, a czasem zbyt długi czas upłynie i wiele rzeczy zdąży się zmienić. Więc bądźcie ufni, bądźcie gotowi na to, by ufać i doceniajcie każdy jeden moment, kiedy ufacie, kiedy jesteście w sobie, bo my jesteśmy w was. I ufajcie, że wasze połączenie, wasza naturalna komunikacja jest czymś absolutnie dostępnym i możecie to robić cały czas. A z każdym jednym razem otwierać się jeszcze bardziej na to, że naprawdę gramy do jednej bramki, że wszystkim nam chodzi o miłość, o rozwój. I w tym was wspieramy i wspierać będziemy, o ile będziecie sobie tego życzyć.
Także małymi krokami, doceniając, w uważności i wdzięczności dla siebie za całą pracę, którą wykonujecie, za pracę wewnętrzną z własnymi schematami, ograniczeniami, przekonaniami, które jeszcze trzymają gdzieś tam w jarzmie umysłu wasze serca i nie pozwalają aż tak mocno rozwinąć się w zaufaniu, ale uwierzcie, to tylko chwilowe. Pracujcie, odkrywajcie miłość w sobie, a zaufanie przyjdzie jako naturalne.